Witam, ukłony, Łojciec z tej strony. Zapraszam na nową serię u mnie na kanale. Będziemy ogrywać Returnal, mój ukochany tytuł na PlayStation pięć. Dzisiaj w nieco zmienionej formie, może nie tyle co graficznej, natomiast zasady nieco zostały zmienione. Można zapisywać, co nie było możliwe w dniu premiery. Gra niezwykle frustrująca, natomiast jeżeli przebijecie się przez tą barierę początkową, to ro-, rozkochacie się w tym tytule całym sercem, tak jak ja to zrobiłem. Spędziłem tutaj ponad dwieście godzin, ale już jakby specjalnie przedłużając, ciśnijmy sobie tak zwany start game. Będzie krótkie takie wprowadzenie scenariuszowe. Gwiazdy. Oczywiście od razu wiadomo, jaki gatunek będzie to gry. Jeżeli ktoś oczywiście nie wie, bo wydaje mi się, że Returnal jest na tyle głośnym tytułem. Jeżeli ktoś nie ogrywał, odbił się, to przynajmniej ma jakby jakąś wiedzę, jakich tutaj dotyka to klimatów. To jest nasza główna bohaterka, White Shadow, Biały Cień. Tak bardzo chciałbym się czegoś więcej dowiedzieć o tym uniwersum. Wypatruję, powiem wam szczerze, cały czas jakichś wiadomości o Returnal dwa. Niestety póki co cisza. Żadnych newsów, żadnych przecieków. Być może nikt nawet nie planuje, natomiast ja cały czas mam nadzieję, że nastąpi druga część. Ktoś się pochyli. No, wygląda to epicko. Ja. Powiem wam szczerze, trochę kiepsko, że statek międzygwiezdny zostaje trafiony pierunem, wskutek czego rozbija się na obcej planecie. Niepowodzenie. Wow.
No i w ten oto sposób nasza bohaterka ugrzęzła na obcej planecie. Dzisiejszy odcinek będzie prologiem. Będę miał, znaczy taki mam pomysł, aby w każdym kolejnym pokazać e, każdy kolejny biom.
Astra, mówi Selene.
Selene.
Rozbiłam się na Atropos. Jestem cała, ale Helios nie. Skafander jest sprawny, minus brakujący pistolet.
Nie mamy pistola.
Zostawiam włączony komunikator.
To jest Selene, to jest obca planeta. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy zryw. Zryw jest naprawdę niezwykle ważną rzeczą tutaj w tej grze. Będziemy mogli wykonywać wiele ważnych i przydatnych rzeczy dzięki temu zrywowi. Unikać przede wszystkim ataków oraz mm, przenikać przez różnego rodzaju bariery, ale o tym dalej.
Zostawiam Heliosa. Kieruję się w stronę transmisji Białego Cienia.
Okej. Helios to jest nasz statek, który teraz już jest statkiem uszkodzonym. Te biomy są dość luźno polepione. Składają się na nie takie różne segmenty. Za każdym razem, jak będziemy przychodzili Returnal, troszkę inaczej to będzie wyglądało. Oczywiście, jeżeli będziecie grali...
W tym lesie jest mnóstwo ruin obcej cywilizacji. Coś jakby pradawne mury, fundamenty i posągi.
Okej. Jeżeli będziecie długo grali, to te segmenty wszystkie w końcu poznacie, tak jak ja to zrobiłem. Ja już później znałem je na pamięć. Oczywiście od ostatniego grywania minęło sporo czasu, także troszkę zardzewiałem. Sam sobie będę musiał niektóre rzeczy przypomnieć, ale powiem wam szczerze, cieszy mnie to niezmiernie. Nie mam broni. Chyba wrogów żadnych nie będzie, bo jakby nie mam broni. To jest obolit. Zasila urządzenia stworzone przez obcych. Podnieść. Obolit jest bardzo ważną rzeczą w tej grze. Należy go zbierać. Możemy go później wymieniać na różne rzeczy. Kupować w sklepiku. Będzie tu sklepik.
Dziennik Atropos. Trafiłam na trupa zwiadowcy Astra. Sprawdzam identyfikator na hełmie. To... Ach. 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 Ach.
Mamy gana, najważniejsze. Nasz pierwszy podstawowy gun. Oczywiście dla nie mało spostrzegawczych ona znalazła samą siebie.
Mój pistolet. Idę dalej w kierunku źródła sygnału.
Dobra, otworzyły się przed nami drzwi. Zielone to wiadomo, jak w każdych grach, zielone to coś dobrego, czyli w tym wypadku jest to zdrowie, to się nazywa tutaj sylfion. O ile mnie pamięć nie myli. Duży sylfion naprawia poważne obrażenia zadane integralności. Dobra, podnosimy go. On nam z czasem będzie wydłużał pasek zdrowia. To są pomniki łowcych. Tak mniej więcej wyglądają. Humanoidalne jakieś stwory z tymi, z rogami. One w dalszej części gry będą dostępne jako przeciwnicy. I powiem wam szczerze, że będą naprawdę wymagającymi przeciwnikami. Okej. I pierwsze spotkanie z pierwszymi łowcymi w tej grze. Taka mieszanka krokodyla, nie wiadomo czego, jakiejś takiej mątwy z Matrixa. No dawaj.
Napotkałam padlinożerną faunę.
Oczywiście trzeba strzelać. Ja proponuję wszystkim tym, którzy będą próbowali zaczynać grę z Returnal, dobijać gnoja do końca. Nie zostawiać go z jakimś uszkodzonym lekko paskiem. Tylko...
Zagrożenie usunięte.
Okej. O, czekajcie, musimy tu przeanalizować. Dziennik zwiadowcy, czyli tu będziemy uzyskiwać jakieś informacje.
Znalazłam nagranie dziennika. Dodaję do bazy danych. Odtwarzam. Dziennik zwiadowcy. Atropos. Minęło trzydzieści minut od ostatniego wypadku. Całe połacie lasu zmieniają się niczym płynna układanka po każdej mojej... Za... Za każdym razem, gdy wracam. Protokół Astra stanowi, że nie zostanę ewakuowana, dopóki nie dotrę do sygnału transmisji. Jeśli tego słuchasz, utknęliśmy oboje.
Okej. Wysłucha...
Nie pamiętam, żebym to nagrywała.
Okej. Nie pamięta, bo to nie ona nagrywała, ale to nie o tym. W międzyczasie, kiedy odsłuchiwaliśmy dziennik zwiadowcy, znalazłem astroklucz. Astroklucz można wykorzystać właśnie tutaj przy tych drzwiach, które świecą się na czerwono i się otwierają, czyli wiadomo, do czego astroklucz służy. Wiele miejsc na chwilę obecną będzie dla nas niedostępnych. Nie mamy jeszcze wielu rzeczy, które będziemy mogli później wykorzystywać. Tu mamy cały czas ten tutorial słynny.
Okej. I teraz mówiłem o tym na początku.
Natrafiłam na system bezpieczeństwa.
Możemy ten system bezpieczeństwa pokonać zrywem. I nic nam się nie dzieje. Nie chcę wam jakoś pokazywać, co by się stało, gdybym tego zrywu nie wykorzystał. Bo szkoda mi troszkę zdrowia. Natomiast możecie mi uwierzyć na słowo, że yy, skutki nie byłyby zbyt fajne. Czekajcie, tutaj? Chyba tak. Tutaj w dolnym prawym rogu mamy mapę. Czekajcie, bo tam jeszcze widzę zielone dziadostwo jakieś do zebrania. Ale chyba póki co nie dobiegnę, nie dolecę tam. Nie, doleciałem. Zwiększono integralność skafandra, czyli generalnie wydłużył nam się pasek zdrowia. Tutaj mamy rzut na jakąś taką dżunglę. Jest, nie możemy tam zejść. Czyli czym więcej będziemy zyskiwać tego sylfionu, tym ten nasz pasek zdrowia będzie się wydłużał. Oczywiście nie, mów, nie muszę przypominać, że długi pasek zdrowia, im dłuższy, tym lepszy. W ogóle wszystko im dłuższe, to jest lepsze. <laughs> Zabrzmiało obleśnie. Tu możemy samoistnie przeładowywać, bo jak ona sama przeładowywuje broń, to jest zresztą komunikat za każdym razem. Trzeba mieć te paluszki szybkie i sprawne, żeby faktycznie to komunikaty wyłapać. Czekajcie, mamy kolejną rzecz. O, tu jeszcze nie, nie każdego zabiliśmy. Tu jeszcze próbuje nas ktoś krzywdę zrobić. Tam się przyczaił. Okej, już go nie ma. Przytrzymaj, aby podnieść. Otwiera zabezpieczone wrota i pojemniki, ale jest skażony szkodliwością. Prawdopodobnie jest niskie. No nie wiem. Ja sobie go odpuszczę. Ja zazwyczaj odpuszczałem te skażone rzeczy. Wiązało się to zawsze z jakimś niebezpieczeństwem. Czekajcie, tu musimy odszukać cycek, który otworzy nam drzwi. Mamy kolejny sylfion. Trzeba cały czas szukać na mapie, co możemy ewentualnie jeszcze podnieść, żeby niczego nie przeoczyć. Ja tu widzę jeszcze obolit. Obolit to jest troszkę taka waluta w tej grze. Będziemy później mieli okazję, żeby tą walutę sobie na coś przeznaczyć. Wiadomo, jak to pieniądze, to zawsze trzeba wydać. I tu jest fruwający, lewitujący pulpet. Pulpeta nie da się z nic, niczym, nic mu się nie da zrobić, on zawsze się po odkształceniu wraca do swojej pierwotnej formy. To jest chyba jakiś, nie wiem kto to jest, szef tej planety. <laughs> Chyba się wkurzył, zamruczał delikatnie.
I...
Natrafiłam na stos ciał przedstawicieli obcych.
To chyba te.
Prawdopodobnie architektów tych ruin. Może to rozumni, którzy wysyłają sygnał białego cienia.
To są łopce, a to jest ich bożek, nie wiem. Ja nie wiem, czy ten pulpet będzie wyjaśniony w jakikolwiek sposób. Znaczy, natomiast niesamowicie podoba mi się ten design, to podejście, ten, ta pomysłowość, jakby niezbyt oryginalna, natomiast fruwające coś w powietrzu, wydające takie dziwne pomruki, całkiem fajna sprawa. No dobra.
Nie da się uciec. Próbowałam wszystkiego.
To niedobrze.
Zawsze przenosi mnie z powrotem.
Znaczy nie brze.
Jest taki moment pomiędzy śmiercią a odrodzeniem. Macki ściągają mnie w dół. Krzyk, tonięcie, powrót.
Czy ja tu byłem? Byłem. Gdzie ja biegnę w ogóle? Wojcie, gdzie ty biegniesz? Czekajcie, szukałem jakiegoś, bo widzę tu na mapie ewidentnie po prawej stronie, że mam oboli do zebrania. Natomiast to jest chyba jeszcze nie tutaj. A, tu będę musiał zeskoczyć. No dobra, czyli siup.
Napotkałam wrogiego drapieżnika.
To jest typ boss, który w zasadzie jest ciężki do pokonania, szczególnie na początku gry. Skądinąd wiem, że niektórym się udało, natomiast on w zasadzie jest skonstruowany po to, żeby nas zabił. Ja jakby nie będę się tu wysilał, żeby go pokonywać, bo ten pasek zdrowia mu schodzi niewiarygodnie długo. Summa summarum efekt by był ten sam. Ta śmierć też nam ma pokazać, że na czym będzie polegała cała pętla. Czyli każdorazowo po śmierci będziemy wracali do punktu wyjścia, z którego startowaliśmy. I mamy ekran tytułowy Returnal. Returnal. Super. Powinna być zajebista gry, gra. Taki podpis na dole Returnal.
Helios! A... Astra, mówi Selene. Przetrwałam wy... Słyszycie mnie? Jestem na statku. Skafander jest sprawny i... To już się przecież wydarzyło.
No dokładnie. Terminale pokładowe. Helios ma dwa dostępne terminale. Terminal główny oraz terminal wyzwań. W terminale głównym znajdziesz ogólne statystyki i dzienniki pokładowe. Przez terminal wyzwań uzyskasz dostęp do wyzwań codziennych, w których po ich uprzednim odblokowaniu możesz rywalizować z innymi zwiadowcami. Tu mamy chyba ten główny, czyli przegląd, zabici wrogowie siedmiu, póki co zabiłem, zebrane oboli sto siedemdziesiąt cztery. Mam zgony takie ogólne jakby wiadomości. Tu mam te dzienniki, które chyba znalazłem. Sygnał białego, Protokół i zasady, zwiat, środki ostrożności, ale jakby nie będziemy tego chyba wszystkiego tutaj wertować, bo to nie o to też chodzi. Tu mamy wyjście z tego statku. Tu mamy jeszcze jedno miejsce, to jest kajuta, nie wiem jak to nazwać, miejsce, gdzie będziemy spać. I tutaj na początku, kiedy pierwszy raz grałem, często się kładłem, bo Selenę często coś tam się przyśniło. Te sny bywały różne, później zaczęły się powtarzać. Ten scenariusz w tym y, tytule, o tu widzicie, mamy jakieś trzyokie stworzenie. I ten scenariusz jest, y, powiem wam szczerze, na tyle niezrozumiały, że można było go sobie w różnoraki sposób interpretować. Ja tam później, jak grając pierwszy raz, chodziłem po różnorakich forach i próbowałem się doszukać, dowiedzieć, czym naprawdę, o czym jest ta gra. Czy to, co jej się tutaj, co tu się dzieje, to jest na, tak naprawdę tylko jej chora wyobraźnia, czy ona faktycznie wylądowała na tej planecie, ale to może o tym później. Dobra, czyli jesteśmy z powrotem. Cykl. Za każdym razem, gdy umierasz, wracasz na miejsce wypadku bez broni, artefaktów oraz zasobów zebranych w trakcie ostatniego cyklu. Wpisy w bazie danych, ulepszenia stale stałe zachowują się pomiędzy cyklami. Wykorzystuj je, aby korzystać ze skrótów i odkrywać nowe obszary. Ok, czyli jesteśmy po prologu. Teraz będziemy musieli odwiedzić te biomy właściwe. Yy, oczywiście finałem biomu będzie spotkanie z bossem. Dlatego mówiłem, że dzisiejszy odcinek będzie jedynie prologiem i wstępem do całego Returnala. Ja w kolejnym odcinku pokażę biom, być może yy, bitkę z bossem, aby później kontynuować swój zamysł i w kolejnym znowu pokazać kolejny biom. Zobaczymy, jak to poleci. Także w dzisiejszym odcinku, co prawda krótkim, wprowadzającym to wszystko, serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam na kolejne spotkania z Returnalem, bo jeżeli ktoś z Was nie grał, to naprawdę warto, szczerze polecam, bo chyba jest dostępna nawet w Essential, nie wiem, muszę sprawdzić. Także z mojej strony to wszystko, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, nara, cześć.